Siemanko, siemanko, minął, nie wiem, miesiąc czasu, kolejny oszust. No, trzeba być bardzo, bardzo czujnym. Tym razem, słuchajcie, na grupie Facebooku, jeżeli szukacie jakiejś pomocy, nie wiem, jakiś... No ja miałem sytuację, że mam jakąś stronę internetową, potrzebowałem pomocy programistycznej, napisałem na grupie PrestaShop, napisałem tak: hej, macie może jakiś moduł, który wyrówna ceny w sklepie na końcówkę 9, czy ceny i tak. I napisał tutaj do mnie, teraz go nie ma, bo usunął konto, ale zaraz zobaczycie, napisał do mnie Mateusz Marczuk i napisał tak. Bo napisał w komentarzu, że mogę wykonać. Napisałem do niego na Messengerze, napisałem tak: możesz wykonać moduł czy jednorazową zmianę cen? Napisał moduł. I ile taka przyjemność? 150 zł. Tu już mi się lampka zaświeciła, bo wiem, że taka usługa będzie kosztowała, no nie wiem, kilka stówek. Pod multi będzie hulał. Chodzi o multi sklep, czyli kilka sklepów spiętych razem. Tak, będzie bez problemu. Jestem na tak, jak działamy? Zacząć mogę od zaraz i tak przy małych kwotach biorę zaliczkę 50% przed resztę po wykonaniu. Potrzebuję nazwę strony jeszcze, bo moduł będzie umiał pan wgrać, rozumiem. Mam dwa sklepy, jeden na Presta 1.6, drugi na 1.7. Fajnie, jakbym mógł tu i tu wgrać. Tak, sam dam radę zainstalować moduł. Zaliczka ok, ale pro forma, dobrze? Fakturę wystawiam na sam koniec pracy. Fakturę, ale znamy się i chciałbym proformę. Aha, dobra, on napisał ten, teraz ja fakturę, ale nie znamy się i chciałbym proformę. Proforma to wiecie, to jest taki dokument, który nie jest tak naprawdę dokumentem księgowym, ale masz dane firmy i tak dalej. Chociaż ja już wcześniej wiedziałem, ja już wiedziałem, że to jest oszust, bo sobie sprawdziłem sobie w taki sposób, że wpisałem jego imię i nazwisko i tutaj znalazłem Pawła Głogowskiego, który ostrzega na grupie grasuje złodziej, wyłudza pieniądze i tak dalej, i tak dalej. Możecie też to sobie sprawdzić, napisać jego te dane, Mateusz Malczuk. I teraz co? No popisałem sobie z tym panem, też z panem Pawłem Głogowskim, prywatnie, też przez komunikator Messenger, ale to nie o tym jest film. Ja bym obstawiał, żeby tego pana zgłosić, ale no ja nie zostałem oszukany, tak? Mogę być jedynie świadkiem, jakoś tutaj udostępnić parę rzeczy. Lecimy dalej. Fakturę proformę. No tak, no mówię, niech się trochę pomęczy gościo, tak? Faktura proforma to jest coś, co można w darmowym programie fakturowym zrobić. No mówię, niech się trochę pomęczy.
Nie wystawiałem jeszcze nigdy takiej, zawsze faktury wystawiam, tak? Napisałem ok, ale jakiś numer konta podasz, czy jak? Blik na numer telefonu bądź przelew natychmiastowy na numer konta, jak lepiej? I podał mi blik na numer telefonu. Napisałem, że ok, proszę o te linki do stron. A no ja tutaj udałem, że niby gdzieś wychodzę, odezwę się za jakiś czas, bo muszę pilnie wyjść z biura, ok? Najlepiej gdybym teraz zaczął. No i tu zaczął się nękać mnie, kurna, ale osioł, normalnie osioł, że nie wiem, najlepiej gdybym teraz zaczął. Odezwę się za jakiś czas, bo muszę pilnie wyjść z biura. Daj numer rachunku i dane. Piszę z telefonu, mogą być opóźnienia w odpowiedzi. Napisał tu numer konta, no tutaj już do kogoś ten numer konta musi należeć, także mamy jakiś trop. Dane na Mateusz Malczuk są na bank zmyślone. Adres niepotrzebny, ja się pytam, a on nie, ale mogę podać. A jakbym miał jeszcze jedną grubszą robotę i tutaj chcę go wpuścić w maliny, że obiecać mu jeszcze jakąś jedną pracę, że dam mu zarobić jeszcze więcej, tak? Niech się najara gówniarz i niech się jara po prostu. A jakbym miał jeszcze jedną grubszą robotę, chciałbym do jednego sklepu podpiąć drugi sklep nowy na Multistore. Robisz takie rzeczy, ile taka usługa? To może za jednym zamachem załatwimy. Około 400-600 zł. Okej, dogadamy się, ale muszę kilka rzeczy załatwić na mieście, odezwę się. Chciałbym zacząć z tym pierwszym zleceniem. Ja się nie odzywam. Już, bo nie będę miał czasu zbytnio. Ja się nie odzywam, więc? A ja mu piszę tak, ale muszę usiąść do kompa. Ile tak mniej więcej? Napisałem mu tak, wystaw mi proformę na dwie usługi, to opłacę całość, ale pod warunkiem, że nie będę czekać dłużej jak 7 dni. Moje dane. No i tutaj podałem inne dane, ta firma istnieje faktycznie, ja sobie wygooglałem, napisałem pudełka i jakieś tam miasto, tak? Wyszła mi ta firma, nie mam nic, żadnego związku z tą firmą, to nie jest moja firma. Nie chcę tu nikogo urazić, ale no, firma jest dostępna normalnie w Google'ach, także to taka firma jest, tak? Nigdy nie wystawiałem proformy, faktury na sam koniec fakturę na sam koniec wystawię. Czas realizacji jakieś 12 godzin. Dobra, za oba zlecenia. No to spróbuj wystawić tu proformę, mi chodzi. Program do wystawiania faktur daje możliwość wystawienia proformy. Żadna filozofia. Mam pełną księgowość i nie mogę kasy firmowej puszczać o tak o. Przecież proforma musi być, chociaż proforma musi być. Mimo że skarbówka jakby chciała, to i tak się czepi, bo to nie jest dokument księgowy. Tu mu wysłałem link z Google'a jakichś tam przykładowych proform, jak to ma wyglądać. Dobra, napisał podaj adres e-mail lub numer telefonu. Próbował dzwonić do mnie. Napisałem mu mój adres mailowy fikcyjny. Nie słyszę dzwonka na Messengerze, jak ktoś dzwoni. Napisał tak, już wysłałem. Proszę potwierdzić, czy pan to wyśle, to zacznę robić i linki do tych stron proszę wysłać. No i on tutaj sobie wygooglał tę firmę, że taka strona i pyta, czy ta strona. A ja mówię, mam, nie, inna. Dobra, to czekam.
Jak? Chciałbym zacząć. No natrętny. Dzwoni. Bo nie wiem, czy brać inne zlecenia. A szkoda tracić czas. Więc dostałem info, ja piszę tak. Dostałem informację od księgowej, że przelew poszedł. Działaj. A dostępy do sklepu dam wieczorem lub jutro. Działaj moduł, pisz tą usługę, bo to można później tą usługę wgrać do sklepu, tak? To jest jakiś tam ten natychmiastowy przelew, tak jak na proformie, bo nic nie widzę. Oj, a ja mu udaję głupka i oj, nie wiem jaki przelew, przecież nie dasz mi modułu bez kasy. Możesz działać, a jak się zaksięgują pieniądze, to prześlesz moduł. Wolę nie działać na darmo, a przelew zwykły można cofnąć, więc prosiłbym o natychmiastowy. W jakim celu miałbym cofać przelew? To czekamy do jutra. Dziś już nic nie załatwię, bo niby jestem po pracy, na mieście i tak dalej. Jutro chciałem się zająć innym zleceniem, więc nie będę miał nawet chwili czasu. Proszę napisać do księgowej, aby wysłała natychmiastowy, bo chcę zacząć dziś. Ona już w domu. Pisałem od razu. Okej, ale weź pod uwagę, jakbym każdą fakturę tak opłacał na już i tyle pisał z każdym klientem odnośnie jednej płatności, to co ja bym mógł zrobić? Życia by zabrakło. Masz czas jeden tydzień, nie musi być dziś, a kasa będzie jutro. Miłego wieczoru. Pisze gość tak, nie może chociaż pan 100 zł wysłać ze swojego konta, żebym dziś zaczął. Chyba mu się pić chciało, suszyło go. Nie mam jak, jeszcze nie wróciłem. Napisał, dobra, to czekam. Piszę znów za jakiś czas. O której gdzieś tak? Za chwilę znów, żebym wiedział. I no i już dzisiaj, tak? Kolejnego dnia. Przelewu nie ma. No i tak, sprawdziłem sobie tą firmę z tej proformy, którą mi wysłał. W ogóle zmyślona nazwa, nazwa strony z pasją, wszystko zmyślone, tak? Nie istnieje taka firma, więc spróbuję poudawać i tak. Hej, patrzę, że mam maila, że niby od księgowej, że zły NIP dałeś. Nasz system sprawdza poprawność danych firmy, te nowe przepisy, biała lista, wyłudzenia VAT-u i te pierdoły. Wrzuć jeszcze raz pełne dane firmy na maila prosto do księgowej. No i tu też z mail jakiś mój zmyślony, że niby księgowa, ale mam tego maila, odczytuję. Okej, tylko żeby ten przelew doszedł od razu, niech księgowa wyśle natychmiastowym. Kolega wystawi fakturę, ponieważ ja jestem freelancerem. No dobra, jesteś freelancerem, ale byś podał chociaż poprawne dane firmy, nie? Wysłane. I tak jak mówię, przelewem natychmiastowym, bo chcę zacząć działać. Więc proszę przekazać księgowej. No i dzwonił do mnie. I jak? Jeżeli do 12 nic nie będzie, to niestety, ale odmawiam zlecenie i biorę się za inne. Pozdrawiam. Czekaj, co ty taki w gorącej wodzie kąpany? Zaraz będę w firmie, to poproszę o szybkie opłacenie. Brak maila od ciebie z danymi. Wysłałeś? Wysłałem na tego maila. Wysłał. Teraz powinno być. No i słuchajcie, wchodzimy w tego maila. No i jest.
No jest ta proforma, tak? A jak klikam odpowiedz, no to mamy tutaj taki adres. Adam Marczuk, więc ja na ten adres wysłałem. Teraz powinno być. No i faktycznie napisał mi z tego maila, zaraz wam pokażę. Adam Marczak już teraz, zobaczcie, już jest kto inny. I pisze tak: odpowiadam w imieniu Mateusza. Mateusz jest freelancerem, nie posiada zarejestrowanej działalności. Proforma, tak jak jest wystawiona, ma być opłacona. Pozdrawiam. Tylko że ta proforma to już jest, to są te już dane niby zmienione, ale też są błędne, tak? Coś tam po tym NIP-ie znajduję, ale to jest jakaś jeszcze inna firma. No tutaj gościu no 400 chciał przytulić. Myślał, że pójdzie sprawnie. Ja po prostu czekałem, aż on odpowie z tego maila, żeby z tego Adam Marczak, o z tego. No bo mówię, jak odpowie, to znaczy, że z niego korzysta, jakieś tam może możliwości będą większe, żeby go namierzyć. No i dobra. No i się udało. Po prostu mam, no i tak piszę dalej, po prostu mam inne zlecenia, ale chcę zrobić pana jak najszybciej. Do 12:30 czekam, żebym miał wszystko dosłane i działamy. Odpowiedziałem na maila takiego, daj odpowiedź. Aha, dobra, no to on odpowiedział. Kolega odpisał i również powiem, że tak jak pisałem wcześniej, jestem freelancerem i nie posiadam zarejestrowanej działalności gospodarczej. W czym ma pan problem opłacić? Jeżeli nie pasuje, proszę o wysłanie umowy i na podstawie umowy będziemy współpracować. Dobra, mamy już dość twoich danych. Mamy już twoich danych trochę, ale ja czytam. A to przez ten stres chyba. Znaczy nie, stres, nerwy, nie? Bo jeszcze trochę jestem zdenerwowany. Składamy sprawę do prokuratury. Jeszcze możesz być porządnym człowiekiem w przyszłości. Bóg cię kocha. Ja też kiedyś byłem draniem i tak dalej, i tak dalej. To już pozostawiam bez komentarza. Jestem wierzącym i się przyznaję. Aha, poproszę pozdrowić grupy. Wiesz, mnie nie oszukałeś, ale będę świadkiem, bo próbowałeś, oszukałeś innych. Tak, próbowałem z pewnością, chciałem wykonać zlecenie. Tymczasem żegnam, lecisz na grupy. Nie wiem, co znaczy lecisz na grupy, czy z grupy. No i ta osoba jest już niedostępna w Messengerze, dlatego no, skasowała konto. I to tyle, słuchajcie, kochani. Przeciągnęło się 12 minut. Nie gniewajcie się. Komentujcie, jak wy byście postąpili, co byście napisali, jak byście wypróbowali wpuścić gościa w maliny, co można zrobić, żeby no, zdobyć jakieś dane, tak? No przecież nie napiszę mu spotkajmy się, tak? Bo się ze mną nie spotka. No nie wiem, piszcie, komentujcie i trzymajcie się, miejcie się na baczności. Pozdrawiam, hej.